Bardzo często, szanowni państwo, sami państwo myśliwi przysyłają do nas różne skargi, wnioski o uchylenie uchwały. My mieliśmy dotychczas bardzo ograniczony wgląd do dokumentacji, w, nawet w procesie kontroli. I jeżeli minister ma rozstrzygać i decydować o ważnych sprawach, to jakby taki jego delegat jest jakby wypełniający też rolę kontrolną, a nie decydenta, bo jeden na szesnastu, <laughs> jeden na siedmiu nie ma, to nie jest żaden delegat, który miałby większość w danym organie, a mówimy o obracaniu poważnymi pieniędzmi, bo to są naprawdę duże, no, jest, jeżeli chodzi, szanowni państwo, o odstrzały sanitarne, to zlecenia pan minister Dorożała może pewnie ma lepsze te liczby w głowie, ale państwo wiecie, że to nie są drobne pieniądze, które zadania realizowane przez Polski Związek Łowiecki w za, na, na przykład w zakresie odstrzałów sanitarnych za A S F i to są zadania, pieniądze państwa e, dedykowane, z, przekazywane Związkowi Łowieckiemu za konkretne zadania ze strony państwa, e, więc to nie są, i to nie są składki członkowskie, chociażby w zakresie tego minister jakby miałby delegata spośród członków P Z Ł wypełniające zadania weryfikacji, czy te pieniądze są z należytą starannością wydawane na właściwe cele i tak dalej. Od tego jest komisja rewizyjna, a dlatego, a przypomnę, że P Z Ł ma monopol na realizację pewnych zadań, w tych odłowów na, w obwodach łowieckich, w wielu obszarach realizuje naprawdę ważne zadania państwa i to, co jest tu podkreślane na każdym kroku, dysponuje sporą częścią mienia Skarbu Państwa, jakim jest zwierzyna w stanie wolnym.
Pan prezes Możdżonek.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Ja mam takie pytanie do wnioskodawców tej poprawki. Co będzie w przypadku, bo takie, takie coś wystąpiło już dwa razy w historii, kiedy łowczy krajowy, Naczelna Rada Łowiecka zwoła Krajowy Zjazd Delegatów, ale łowczy krajowy go nie zorganizuje. Dwa razy już miało coś miejsce takiego. Jak go wtedy odwołać? Dziękuję.
Pytanie do wnioskodawców.
Jeszcze, jeszcze raz może powtórzę, bo były takie sytuacje w historii, że Naczelna Rada Łowiecka zwołała Krajowy Zjazd Delegatów, którego łowczy krajowy nie zorganizował.
Proszę powtórzyć.
I załóżmy, że jest taka potrzeba w narodzie, chcemy odwołać łowczego krajowego, zwołujemy Krajowy Zjazd Delegatów, a łowczy krajowy go nie organizuje, bo on wykonuje uchwały Naczelnej Rady Łowieckiej. Co wtedy się dzieje? Jakie mamy wtedy zabezpieczenie?
Zabetonowanego łowczego.
Bo moim zdaniem mamy wtedy zabetonowanego łowczego, wręcz dziedziczny tron na tym stanowisku.
To jest ewidentnie... Nie. Ja powiem tak, to jest oczywiście też łamanie prawa przez y, głównego łowczego.
Pani Przewodnicząca, Pani Minister, Panie Ministrze, Szanowni Państwo, wiceprezes Naczelnej Rady Łowieckiej Rafał Ciszewski. Pani poseł, odniosę się do Pani wypowiedzi. Nie ma Pani racji. Jeśli marszałek czy też wojewoda, jak Państwo zadecydujecie, nie wskaże osoby, to ten organ nie będzie organem. To będzie organ, organ kadłubowy. On nie będzie mógł procedować. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Cały czas słuchamy, że Państwo się przepychacie między sobą, która ustawa była gorsza. Bardzo Państwa proszę, przestańcie się przepychać, bo to słabo tego nawet słuchać. No, my przyjechaliśmy tu do Państwa, żeby wesprzeć Państwa działania w stanowieniu prawa, z nadzieją, że Państwo będziecie chcieli wysłuchać nas jako, jako osób, które na co dzień się tą tematyką i tą problematyką zajmują. Natomiast no, Państwo nie za bardzo jesteście zainteresowani i obawiam się, że te propozycje i te poprawki w części, które są tutaj przed, przedłożone, będą stanowiły jeden wielki bubel prawny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, że pan wyczerpał temat. Bardzo proszę.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowna Komisjo, ja chciałem tylko tak nieśmiało przypomnieć, że ten projekt miał przywrócić samorządność. A tak naprawdę to my dzisiaj definiujemy casting na łowczego krajowego, za którego ja zapłacę, nie pani minister, nie pan e, wiceminister, to tylko my będziemy płacili za, za tą osobę, którą powołamy na stanowisko łowczego krajowego. I państwo dzisiaj pod szyldem przywracania samorządności chcecie nam ograniczać, kogo my możemy wybrać. Czy nie, nie widzicie tutaj jakiejś sprzeczności w, tych, w tej poprawce? Ja tylko pod rozwagę to daję, bo tak naprawdę my odbiegamy już całkowicie od pierwotnej idei tego projektu.
Dzie- dziękuję bardzo. Wyraził pan negatywną opinię na temat tych propozycji. Jest przedstawiciel powiatów, tak? Bardzo proszę.
Dziękuję uprzejmie, Pani Przewodnicząca. A ja jako przedstawiciel powiatu i rolnik chciałbym, żeby ten y, przyszły łowczy krajowy, nie wiem przez kogo wybrany, też umiał klaskać na uszach.
Przewodnicząca, jakim, dlaczego my w naszym zrzeszeniu, którzy płacimy składki, nie dostajemy dotacji, nie dostajemy grantów, chcemy wybierać sami swoich ludzi, którzy będą e, nami zarządzać, dlaczego musimy, te osoby muszą, będą musiały spełniać takie warunki? Ja zadam pytanie trochę retoryczne, z całym szacunkiem, ale czy pani minister środowiska ma wykształcenie kierunkowe przyrodnicze? Czy główny konserwator przyrody ma takie wykształcenie kierunkowe przyrodnicze? Czy no, bycie trenerem, przepraszam, nie jest wykształceniem, tak, tak samo jak ja.
Nie ma. Szanowni Państwo, kto ma z Was, tutaj posłów, szanowne posłanki i posłowie, kto z Was, ludzi tworzących prawo w tym kraju, ma wykształcenie prawnicze? Trzy osoby, dziękuję, na tej sali. Prezydent, jakie musi mieć wykształcenie? Przypominam, że mieliśmy nawet prezydenta elektryka, jaki był, taki był.
Bardzo proszę.
No do rzeczy. Ja uprzejmie proszę o odrzucenie tego, bo to jest poprawka zabierająca nam naszą samorządność po raz kolejny, naszą...
Bardzo, ja, panie, panie, panie prezesie, ja, panie prezesie, ja po prostu upominam pana, bo w tej chwili pan narusza czyjeś dobra osobiste, odnosząc się do konstytucyjnych uwarunkowań.
Dlaczego?
I bardzo bym prosiła, żeby pan się skupił na odniesieniu się, na swojej opinii do poprawki.